To był zimny marcowy wieczór, kiedy premier Polski otrzymał zakodowaną wiadomość dyplomatyczną z Moskwy. Treść była krótka, ale wywołała dreszcze u każdego, kto ją przeczytał. Propozycja nowego ładu, rozmowy możliwe wyłącznie poza strukturami UE i NATO. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak absurd. Rosja? Propozycja dla Polski? Po latach okupacji narracyjnej, cyberataków i prowokacji granicznych? Ale słowa były zbyt precyzyjne, a kanał zbyt oficjalny, by można było je zignorować. W gabinecie przy Alejach Ujazdowskich zebrali się najważniejsi gracze: premier, minister obrony, szef służb specjalnych. Atmosfera była gęsta. Wszyscy wiedzieli, że to nie będzie rozmowa o pokoju. To była rozmowa o nowym układzie sił we wschodniej Europie. Jednocześnie w redakcji Wolnej Polski dziennikarka Julia Walicka otwierała e-maila od zaufanego źródła. W załączniku nagranie audio z rozmowy polskiego dyplomaty z rosyjskim attaché w Ankarze. Wypowiedziane słowa: Ukraina się kończy. Polska może być pomostem albo przeszkodą. Wybierzcie mądrze. Julia poczuła, że wkracza na teren niebezpieczny, ale też historyczny. 2 dni później, w tajnej lokalizacji pod Wilanowem, doszło do spotkania. Strona polska reprezentowana była przez wysłanników MSZ i dwóch doradców premiera. Po stronie rosyjskiej tajemniczy generał w cywilu, który nie przedstawił się z nazwiska, a jedynie jako pragmatyk ze wschodu. Rosjanie nie owiali propozycji w eufemizmy. Otwarcie zaproponowali zmniejszenie cen gazu o 60%, zniesienie ceł eksportowych na polską żywność, wsparcie Rosji dla polskich projektów infrastrukturalnych w Europie Środkowej. Ale w zamian oczekiwano braku stanowiska w sprawie ofensywy rosyjskiej na terytoria przygraniczne Ukrainy. Oficjalnie neutralność, nieoficjalnie milcząca zgoda. Polska może stać się mostem między wschodem a zachodem, albo murem, a mury są niszczone, nie negocjowane, powiedział generał, patrząc prosto w oczy przedstawicielom Polski. W kraju jeszcze nikt nic nie wiedział. Ale w cieniu polityki rosło pytanie, które podzieli naród. Czy można zdradzić przyjaciela, by ocalić siebie? Informacje zaczęły przeciekać. Najpierw pojawiły się w zamkniętych grupach dziennikarzy śledczych, potem w alternatywnych mediach. Na końcu w formie przecieku, który dotarł do Julii Walickiej, opatrzony tylko jednym zdaniem. Zanim będzie za późno. W rządzie pojawiły się dwa obozy. Jeden uważał, że pragmatyzm energetyczny i ekonomiczny musi zwyciężyć, bo społeczeństwo i tak ma dość inflacji, wojny i chaosu.
Drugi, że jakakolwiek forma sojuszu z Rosją oznacza nie tylko hańbę, ale i otwarcie drzwi do przyszłego podporządkowania. Premier milczał. Spotykał się z doradcami, analizował dane, dzwonił do Berlina i Waszyngtonu, ale nigdzie nie znajdował gwarancji, które obiecywała Moskwa. Tymczasem Julia podjęła decyzję, opublikuje wszystko. Ale nie przez swoje medium. Zdecydowała się na coś odważniejszego. Dokument filmowy z lektorem, który wyjdzie w sieci jako materiał anonimowy. Jeśli zniknę, ktoś musi znać prawdę. Powiedziała do kamery, zapisując materiał na pendrive. Bo wiedziała jedno. Historia się powtarza. Ale tym razem może być nagrana. W siedzibie służby kontrwywiadu wojskowego przy ulicy Oczki panowała niecodzienna atmosfera. Analitycy przez całą noc analizowali przepływy informacji między ambasadą rosyjską a niezależnymi think tankami w Warszawie. Wzorce były jasne. Rosja już działała. Nie militarnie, ale informacyjnie. Twitter, TikTok, YouTube nagle roiło się od kont obywateli zaniepokojonych kondycją Polski, którzy domagali się normalizacji stosunków z Rosją. Ich język był niemal identyczny. Dość wojny nie naszej. Zacznijmy myśleć o sobie. Zachód nas wykorzystuje. Szef SKW, pułkownik Trzaska, spojrzał na pulpit z wykresami i rzucił zimno. To nie propaganda, to operacja wpływu. Wchodzimy w niewidzialną wojnę. Tego samego dnia Julia Walicka kończyła montaż filmu. Materiał był gotowy. Wideo trwało 27 minut. Miało być opublikowane pod fikcyjnym profilem, ale z geolokalizacją ustawioną na Wiedeń, by uniknąć szybkiej blokady. Ostatnia scena materiału. Głos Julii mówiący: Nie chodzi o to, czy lubisz Ukrainę. Chodzi o to, czy chcesz budzić się w kraju, który sam wybiera, komu służy. Film pojawił się w sieci o 2 w nocy. Do godziny 6 rano miał już 500 000 wyświetleń. Do 8 zniknął z trzech największych platform. Ale ktoś zdążył go pobrać. A potem kolejny ktoś. I jeszcze jeden. Powstał efekt lawiny. Ludzie zaczęli pytać, czy naprawdę istnieje rosyjska propozycja dla Polski? Co wie premier, a czego nie mówi narodowi? Czy Julia Walicka została zmuszona do milczenia? W komentarzach pojawiały się cytaty z filmu: Milczenie jest zgodą. Most prowadzi w obie strony, ale tylko jedna strona ma czołgi. Rząd zwołał nadzwyczajne posiedzenie. Oficjalny przekaz to fałszywka. Ale zbyt wielu dziennikarzy niezależnych zaczęło otrzymywać potwierdzenia od swoich źródeł. Wyciek był prawdziwy. Tymczasem Julia zniknęła. Jej mieszkanie było puste. Telefon wyłączony.
Ostatni sygnał z jej lokalizacji wskazywał na dworzec kolejowy Warszawa Wschodnia. Pociąg do Przemyśla odjechał o 23:48. Premier Mikołaj Zieliński siedział samotnie przy długim stole w kancelarii prezesa Rady Ministrów. Po drugiej stronie folder z herbem Rosji. W środku nowy, bardziej szczegółowy dokument. Projekt traktatu. W jego treści zobowiązanie do nieingerencji w działania militarne Federacji Rosyjskiej. Wspólne oświadczenie o przyszłości stabilności regionu. Utworzenie strefy buforowej, w której Polska odegra kluczową rolę. Premier zamknął oczy. Przed oczami stanęła mu historia. Katyń. Smoleńsk. Sowiecka dominacja. I jego ojciec, działacz opozycyjny z lat 80., który siedział w więzieniu za plakat z napisem Sowieci precz. Ale były też liczby. Liczby nie kłamały. Wzrost cen energii o 80% w rok. Eksport upadł o 1/3. Poparcie społeczne spadało dramatycznie. Zadzwonił telefon. To był jego syn, młody student z Berlina. Głos drżał. Tato, to nie może być prawda, co mówią. Powiedz, że to nieprawda. Premier nie odpowiedział, tylko patrzył na folder z herbem. Wiedział, że nie ma już wyboru bez konsekwencji. Zostało tylko pytanie, które zło jest mniejsze. W Berlinie, w siedzibie Bundesnachrichtendienst, niemieckiego wywiadu, generał Anna Köhler otrzymała zaszyfrowany raport zatytułowany Polska-Rosja. Potencjalna zmiana wektora geopolitycznego. Informacje napływały z różnych źródeł. Wywiad techniczny, ludzie z otoczenia premiera, nawet podsłuchy z ambasady Rosji w Warszawie. Köhler zrozumiała, że coś większego się dzieje. Polska, kluczowy element wschodniej flanki NATO, zaczynała milczeć w obliczu agresji. Milczeć, a może nawet uśmiechać się niebezpiecznie. Nie czekała. Zadzwoniła bezpośrednio do kanclerza Niemiec. Mamy 72 godziny, zanim wszystko się zmieni. Potrzebujemy Warszawy z powrotem. W międzyczasie w Polsce lider opozycji, były prezydent Bronisław Słowik, opublikował otwarty list. Milczenie rządu w obliczu rosyjskiej prowokacji to nie dyplomacja, to zdrada. List rozszedł się błyskawicznie. Manifestacje w Krakowie, Gdańsku i Wrocławiu. Studenci, lekarze, nawet byli oficerowie Wojska Polskiego. Hasło przewodnie: nie będziemy buforem. Premier Zieliński oglądał transmisję z okna swojego gabinetu. W milczeniu. W Moskwie, na Kremlu, rzecznik prezydenta Rosji ogłosił: Federacja Rosyjska pragnie dialogu z każdym, kto wybiera pokój i racjonalność. Choć nie padło słowo Polska, cały świat wiedział, o kogo chodzi. Na kanałach Telegram pojawiło się zdjęcie. Premier Polski i rosyjski dyplomata. Razem przy stole, bez daty, bez miejsca.
ale autentyczne. W tle pojawił się przeciek z rosyjskich elit. Jeśli Polska milczy, dostanie priorytetowy status partnera energetycznego. Jeśli protestuje, czeka ją zima bez gazu. Rosja grała bez subtelności. To nie była propozycja. To była szantaż. W Białym Domu prezydent USA został poinformowany o możliwej zmianie stanowiska Warszawy. Departament Stanu natychmiast wezwał ambasadora Polski. Chcecie być mostem między Wschodem a Zachodem? Mosty się wysadza w razie potrzeby, powiedział dyplomata amerykański, nie kryjąc irytacji. Tymczasem Julia Walicka, ukrywająca się na pograniczu, nawiązała kontakt z ukraińskimi dziennikarzami. Przekazała im kolejną porcję dowodów. Rozmowy, protokoły, wiadomości. Wszystko wskazywało na jedno. Wymiana lojalności za gaz i eksport. Na placu Piłsudskiego zgromadziło się ponad 100 tysięcy ludzi. Transparenty mówiły same za siebie. Zdrada nie jest strategią. Nie za naszą wolność znowu. Katyń pamiętamy. Tłum był spokojny, ale zdeterminowany. Z trybuny przemawiał profesor historii. Jeśli raz otworzymy drzwi Rosji, one nigdy się nie zamkną. Premier Zieliński zwołał tajne zebranie Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Padło pytanie, którego nikt wcześniej nie odważył się zadać na głos. Czy rozważamy zerwanie sojuszy? Odpowiedź była ciszą. W tym samym czasie Rosja rozpoczęła manewry wojskowe tuż przy granicy z Ukrainą. Oficjalnie ćwiczenia. Nieoficjalnie ostrzeżenie. Kamery satelitarne zarejestrowały ruchy jednostek rakietowych. Premier spojrzał w oczy swoim doradcom. Albo przetrwamy jako naród z kręgosłupem, albo staniemy się przedłużeniem cudzej woli. Wiedział już, że czas manewrowania się skończył. W kolejnym poranku, gdy Warszawa budziła się do nowego dnia, niektórzy pytali, czy Polska jeszcze decyduje o sobie? Warszawa zamarła. Telewizje przestały nadawać programy rozrywkowe, a zamiast nich pojawiły się transmisje na żywo z Sejmu i Pałacu Prezydenckiego. Polska znalazła się w historycznym punkcie zwrotnym. Premier Zieliński, otoczony przez doradców wojskowych i ekonomicznych, słuchał raportów. Była środa, godzina 7:45 rano, a on od 36 godzin nie zmrużył oka. Rosja może zaatakować Ukrainę w ciągu 72 godzin, powiedział generał Dąbrowski z dowództwa operacyjnego. A jeśli Polska nie opowie się jasno, zostaniemy uznani za współwinnych przez Zachód. Zieliński milczał. Przed nim leżały dwa dokumenty. Jeden. Projekt współpracy energetycznej z Rosją. Drugi. Pismo intencyjne USA oferujące dodatkowe wsparcie militarne, pod warunkiem, że Polska publicznie odrzuci rosyjskie gesty.
W tej samej chwili Julia Walicka w ukryciu gdzieś w Lesie Karpackim publikowała ostatni materiał. Nagranie wideo, na którym wysokiej rangi urzędnik MSZ mówił: w polityce nie ma przyjaźni, są tylko rachunki do zapłacenia. Film stał się wiralem. Zobaczyło go ponad 10 milionów ludzi w mniej niż 6 godzin. Na Twitterze popularny hashtag brzmiał: Czyja jest Polska? Ambasador USA, Niemiec i Francji opuścili spotkanie z premierem Zielińskim w całkowitej ciszy. Żadnych oświadczeń, żadnych uśmiechów, tylko kamery rejestrujące ich surowe twarze. Sygnał był jasny. Polska balansuje na granicy izolacji. W kuluarach NATO w Brukseli słychać było szepty. Czy Polska naprawdę rozważa neutralność? Co się stało z bastionem wolności na wschodzie? Tymczasem ambasada rosyjska w Warszawie milczała. Żadnych tweetów, żadnych komentarzy. To milczenie było bardziej niepokojące niż słowa. Julia, obserwując sytuację, postanowiła wykonać do kogoś, z kim nie rozmawiała od lat, do byłego oficera GROM, który kiedyś ją uratował z oblężonego Mariupola jako dziennikarkę. Potrzebuje pomocy. Polska może zaraz nie być sobą. Premier Zieliński po raz pierwszy od dni zgodził się na rozmowę z narodem. Zapowiedział ją na godzinę 20 w piątek. Cała Polska czekała. Tymczasem wewnątrz samego rządu zaczęło wrzeć. Minister obrony złożył rezygnację. Oficjalnie z powodów osobistych. Nieoficjalnie w proteście wobec możliwego sojuszu z Rosją. W mediach wyciekła informacja o tajnym dokumencie, Plan Buława, zawierającym mapy z nowymi strefami wpływów w Europie Wschodniej, podpisanymi przez przedstawicieli Rosji i, nieoficjalnie, przez wysłanników Warszawy. W tym samym czasie Julia i jej kontakt, major emerytowany Stanisław Lewandowski, dotarli do bunkra wojskowego pod Rzeszowem, dawno opuszczonego. Tam, z pomocą byłych żołnierzy, uruchomili starą stację nadawczą. Julia wzięła mikrofon i powiedziała: jeśli rząd milczy, my przemówimy. Jeśli historia się powtarza, tym razem niech będzie zapisana przez nas. Na pół godziny przed przemówieniem premiera cała Polska już wiedziała. Coś się złamało. Gdy wybiła godzina 20, wszystkie oczy zwróciły się ku telewizorom i ekranom. Premier Zieliński wszedł do studia sam, bez ministrów, bez flag w tle. Kamera nie odsunęła się. Jedno ujęcie, jedno spojrzenie. Drodzy obywatele Rzeczypospolitej, zaczął spokojnie. Żyjemy w czasach, gdy lojalność testowana jest bardziej niż kiedykolwiek. Nie powiedział wprost o Rosji. Nie powiedział też o USA, ale jego słowa były ostre. Polska jest suwerenna. Nie jesteśmy nikogo satelitą. Ale suwerenność wymaga trudnych decyzji. W ciągu najbliższych dni zdecydujemy, z kim Polska pójdzie dalej. Na ulicach cisza. W domach wstrzymany oddech. W tym samym czasie stacja nadawcza Julii zaczęła emisję alternatywnego orędzia.
Przemawiał major Lewandowski. Niech nikt was nie zwodzi słowami o suwerenności. Jeśli wrogowie naszej niepodległości proponują złoto, pytajcie, co chcą w zamian. Nagranie było retransmitowane na dziesiątkach kanałów internetowych. Media krajowe były rozdarte. Jedne wspierały rozsądek Zielińskiego, inne cytowały Lewandowskiego jako ostatniego głosu honoru. Twitter eksplodował. Pojawiły się dwa hasztagi walczące o dominację. Czeka z Polską zawsze. Wolna nie na sprzedaż. Tymczasem Julia dotarła do kolejnych dowodów. Listów dyplomatycznych podpisanych przez ambasadora RP w Moskwie. Z datami sprzed tygodnia, potwierdzających intencje otwarcia kanału strategicznego. O 20 w nocy wszystkie stacje nagle pokazały transmisję z Lwowa. Wybuchy, kolumny czołgów, uciekinierzy. Rosja właśnie rozpoczęła pełnoskalową ofensywę na Ukrainę. Polska, czy chciała, czy nie, była na pierwszej linii frontu moralnego. Następnego dnia rano Julia została zaproszona do ONZ jako niezależna dziennikarka, świadek. Polska obudziła się w nowej rzeczywistości. Oficjalnie nadal członek NATO, nadal sojusznik USA, ale moralnie rozbita na dwa obozy. Tych, którzy chcieli politycznego pragmatyzmu i tych, którzy mówili tylko jedno słowo. Zdrada. Premier Zieliński pod rosnącą presją ogłosił referendum narodowe. Czy Polska powinna podtrzymać współpracę z Zachodem na dotychczasowych warunkach? Dla jednych to była ucieczka, dla innych ostatnia szansa. Julia stanęła przed gmachem Sejmu, trzymając mikrofon. Ten kraj widział okupację, zdrady i odbudowy, ale nigdy nie był tak blisko rozdarcia między strachem a sumieniem. W głosie miała siłę. Za nią stali ludzie, nie politycy, nie generałowie, zwykli Polacy. Bo na końcu tej historii nie chodziło o gaz, eksport czy geopolitykę. Chodziło o to jedno pytanie. Kim jesteśmy, gdy nikt nie patrzy? Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej opowieści. A z jakiego miejsca na świecie słuchaliście tej historii? Dajcie nam znać w komentarzach.